Dlaczego tych bandytów znów nie ma? Apokalipsa!
Bo ty, Angela, to ty już mnie chyba nie kochasz.
Jakoś weź się, to była przelotna relajsa.
O nie! Potraktowałeś mnie przedmiotowo?
A co w tym złego? Chciałam, żebyś mi parę razy teczkę do domu zaniósł, męty było. A ty co sobie wyobrażałeś? Że jesteś jakiś fucking Clooney?
Ale ja dałem ci walentynkę przecież.
Zajkowski!
Jak mogłaś? Ja cię kocham, Angela!
Nie bądź asshole, Zajkoś.
Zajkowski!
Czego, kurwa, co? Nie widzisz, że mam zawód miłosny, ruska pindotrypo? Y, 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 ja przepraszam. To, to niechcący, to tak mi się po prostu wymskło.
To jest apokalipsa. Koniec lekcji, dzieci.